Kto kocha swoją mamę, zostawia łapkę w górę, suba i dzwonek. A kto jej nie kocha, to niech tego nie robi.
Gałęzią środkową, widać oczy.
Okej. Dobra. Dzięki, Edyta. Dobra, jedziemy z koksem, bo ja tego... Ja szczerze widziałem trochę tego klipu, ale nie widziałem go całego. Absolutnie. Jestem ciekaw. Jedziemy. Jest Hammer. Ej, ale Lambo się tak nie otwiera, na pewno. Ej, słyszeliście taki dźwięk w Lambo? Patrzcie. No tak to się nie wiem. Fiat 125P otwiera, albo nie wiem. Ej, kurde. Troszeczkę jestem ciekaw, bo nie oglądałem i nie wiem, co tu się wydarzy.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall. Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Czaro to nie twoja liga NBA. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days. W 7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc. Team X to wilki, znów widzę szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki. Wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono La Casa de Papel i wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Już nie Team XD, to Team X2. Gdzie ta cała wasza straszna agencja? Bo mamy wielką willę, wy domek z kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty wielkiej willi? Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X skarbie, oni cisną dramę, Patty businesswoman, bitch please. Jestem trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
Najstarszy w
Ej, ona ma tak Lexi chyba przypominać troszkę, co?
stadzie, Papa Smurf. Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią mi daddy, bo lubią bawić się. Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego Papa, słucha nawet Chicksa z Tokio. Shio Rockstar, TEAM X to rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj!
Jeśli chcesz to przeżyć, to się z nami nie zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak landryna jedzie limuzyna, nie eluwina. To wielki finał, lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna. Ha! Ej, wiesz, że robimy to daily. 7 samochodów, tak jak szybcy i wściekli. Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Wow, Leksiu nie Lexi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah. Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, yeah. Wow, jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, yeah. Wow, największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, yeah. Wow.
Aha, bo ja w ogóle wam zapomniałem coś powiedzieć, guys, czekajcie. Ja zapomniałem wam powiedzieć w ogóle, a to jest ważne. Bo zapomnieliście o mnie! Jeszcze ja miałem być w klipie! Czemu mnie usunęli? Przecież miałem być ostatnim członkiem tego teamu! Miałem być ostatnim członkiem tego teamu! Gdzie jest moja zwrotka? Gdzie? Halo! I tam...
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Teamu X!
No nie! A ja? Jeszcze ja miałem pokazać twarz. Przecież byłem na trailer. Jeszcze DeeJayPallaside jeszcze jest. Jeszcze ja jestem w Team X2 XD. X2 X XD. No, w tym teamie jestem też. Także no. No nie wiem. Dobra, nie chcą mnie pokazać, to nie. To sobie sam będę dalej robił YouTube'a. Żałosne.
Damian. 3 złote. Ziżej jeszcze z dla mnie mega zajebistym gościem, długo się zbierałem, żeby napisać, liczę tylko na CB, że mi pomożesz.
No, widzicie, miałem być i mnie wywalili, no. Nawet jeszcze się nie zacząłem, a już się skończyłem. Żal, dobra, ale co jeszcze oni tutaj gadają w tym? Dzięki za donajcika, przepraszam, bo nie widziałem. Tam coś tam mi uciekło. A tu coś się zbugowało. Coolest.pl. Hej Ziżej, będziesz analizował dramę kamerzysty z Fagatą, pozdrawisz. Dzięki, Coolest. Nie wiem,
Pustapel. 20 złotych. Hej Ziżej, będziesz analizował dramę kamerzysty z Fagatą.
czy chcę gadać o tej dramie. Dla mnie to jest też takie niezrozumiałe wyciąganie brudów.
Pozdrowisz?
Kamerzysta kłóci się z Kruszwilem i na zmianę. Nie wiem. Dziwne to jest. Dobra, zobaczmy, co tu się jeszcze ten.
I od dzisiaj filmy na naszym kanale będą się pojawiać codziennie o 16:00 i mamy też dla was konkurs. Przez 7 dni, jeżeli pod każdym filmem zostawicie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujecie nasz
Pysia Pysiowska. 3 złote. Zobacz proszę na FB grupę, tam napisałam, tu taka czapka.
No, dzięki.
kanał, to będziecie mieli okazję wygrać przyjazd do domu X, więc pod każdego filmu wybierzemy jedną osobę, czyli łącznie aż 7 osób będzie miało okazję przyjechać do nas i będzie jeszcze czekać na nich mega niespodzianka.
Ale scam, ale scam.
Dorianek. 3 złote. Pozdrowisz Norberta Krzołk, Mariusza Jagiełło, Roberta Leszczyńskiego oraz Kuba.
Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga! Scam alert! Scam alert! Scam alert! Moi drodzy, na YouTubie nie ma możliwości, naprawdę, nie ma odezwania się, kurde, mi tu piszczy, odezwania się do użytkownika poprzez komentarz,
3 złote. Zobacz ostatni grupkę komentarze pod twoim postem, proszę pięta buźka.
subskrypcję czy lajka. Nie ma takiej możliwości, absolutnie, ej. Zobaczę później, Lewa, dzięki bardzo. Serio, jak oni chcą się skontaktować z wami? Od kiedy na YouTubie istnieje możliwość, że teraz tak, ja sobie wchodzę tutaj, na przykład znajduję sobie kanał, nie wiem, dajmy na to jakiś taki no-name'owy, Eciok na przykład. No okej. I napisał, większego gówna nie widziałem, ale dajmy na to, że wygrał, okej?
Filip. 3 złote. Zrobisz jeszcze live z szukania nawiedzonych miejscówek.
Dajmy na to, że wygrał. Na pewno Filip zrobię. I teraz tak, ja chcę się z tym Eciokiem skontaktować. Jak ja mam zobaczyć, czy on zostawił lajka pod filmem i czy, no to czy subskrybuje jeszcze sprawdzę, ale to czy lajka zostawił, to nie wiem. I teraz tak, ja jestem na jego kanale i jak ja mam do niego napisać? Jak oni chcą się skontaktować? No nie ma opcji, to jest zwykłe nabijanie ściemnianych lajków i komentarzy.
Jakub Wójcik. 3 złote. Typiara gorąca jak piec na zimę zdyt.
No, gorące jak piec na zimę, to ja nie wiem, czy piec na zimę jest gorący. Szczerze, jak tak patrzę na nich, to tak. Ona mi przypomina trochę Marty Renti. No tak troszeczkę jest tak. Gdzieś tam podobna.
Piotrek Pieczy. 3 złote.
Sheo jest za długo już na YouTubie, tego to nie znam.
Dołączam się do koleżanki i tez bym ci obciągnął siusaczka mam.
To jest... To nie. Piotrek. No, ja nie znam tych ludzi. Ja nie lubię oceniać ludzi, jak ich nie znam, bo... A nuż... Ta dziewczyna jest miła, czy ta dziewczyna jest miła, bo ten chłopak. Ja nie lubię oceniać ludzi, jak ich nie znam.
Roza.
Ale dla mnie ten team to Team XD.
3 złote. Hej, jestem z Wrocławia, moim zdaniem to jest piękne miasto. Byłeś kiedyś we Wrocławiu?
No oczywiście, nawet myślałem, czy by nie zamieszkać.
Jak tak, to jak oceniasz, planujesz jakieś spotkanie we Wro po pandemii?
Bo Wrocław kocham, uwielbiam i naprawdę... Znaczy, no Poznań jest jest mi bliższy memu sercu i tutaj już zostanę, aczkolwiek do Wrocławia lubię przyjeżdżać.
Trwa też na naszych Instagramach, także jeśli chcecie mieć większe szanse na wygraną, to wbijajcie.
I przepraszamy również zwycięzców konkursów poprzedniego teamu, więc jeżeli wygrałeś złoty bilet albo wygrałeś poprzedni konkurs, to zapraszamy do nas.
<laughs> Dzięki Midari.
I przypominamy wam również, że codziennie o 16 są już u nas filmy, więc koniecznie wpadajcie.
Midari i Skru. 25 zł.
Do zobaczenia jutro.
Witam
Hej, o, książka już kupiona na
Hello!
mordo, może nie zabić moje donaty, ale dupa z tym.
święta. O, no to powodzenia, Walorek, w konkursie.
Zwierzaki ważniejsze.
Powodzenia w konkursie. No nie wiem, nie wiem, dobra. A wy co sądzicie o teamie XD? Znaczy X? Eciok, no gratuluję, no, ale no nie ma jak się z tobą skontaktować, Porti.